Cześć, siemanko, witam wszystkich. Olimpia już niebawem, zostało już 10 tygodni i porozmawiamy sobie, zaczynamy porównywać zawodników i to, czy będą zamieniali się miejscami, to, co będzie w top 10 się działo, to, co będzie nowego, jakie twarze mogą nas zaskoczyć, to, co jeszcze przed nami, to oczywiście osoby, które mogą się zakwalifikować, to jeszcze nie jest pewne, ale już teraz możemy sobie podyskutować na temat na przykład ten, który dzisiaj przygotowałem, jest to Nick Walker przeciwko Hunterowi Labradzie. I tutaj bardzo ciekawy pojedynek, jako że miejsce czwarte z miejscem piątym będzie walczyło o zamianę miejsca. Tak naprawdę wiadomo, wszyscy wiemy, że Nick ma dużo, dużo więcej. Zresztą obaj, jakby nie patrzeć, mają dużo, dużo większy apetyt niż tylko i wyłącznie czwarte, piąte miejsce i zamiana nimi, czy im się uda, to przyszłościowo się dowiemy, ale dzisiaj właśnie porozmawiamy o rywalizacji tych dwóch zawodników. Zanim jednak do niej przejdziemy, zostawcie oczywiście suba, łapkę w górę z komentarzem, tak jak zwykle wstrzymajcie się, bo chyba że już chcecie napisać, kto waszym zdaniem i dlaczego będzie wyżej z tych dwóch zawodników, a ja postaram się dzisiaj ich porównać jak najlepiej potrafię i pokażę wam to, nad czym pracowali, bo oficjalnie już obaj skończyli off-season, skończyli swój okres masowy i teraz już trwają ich przygotowania i niebawem dowiemy się, ale już możemy tak naprawdę zobaczyć, co poprawili, czy skupili się na partiach, które mieli poprawić i tak dalej. Mieliśmy Olimpię w 2021 roku, tutaj mieliśmy ich bardzo blisko. Wielu typowało tak naprawdę, że i mówiło, że Hunter powinien być niżej od Nicka, a wielu mówiło wręcz właśnie odwrotnie, że Nick wyglądał na zmęczonego, że Hunter właśnie na żywo prezentuje się zupełnie inaczej niż Nick i tutaj oczywiście każdy z nich prezentuje się zupełnie inaczej. Mieliśmy porównanie na ostatnim guest posingu, gdzie Nick, Hunter, Derek, który zaskoczył wszystkich, oczywiście o nim też sobie porozmawiamy, i do tego Brandon Curry brali udział i mogliśmy sobie zobaczyć, jak właśnie oni wyglądali. Tutaj mamy zdjęcia właśnie z Olimpii 2021, porównanie z wielkim człowiekiem Big Ramim, no i tutaj side tricep, czyli jedna z lepszych póz Huntera. I tutaj zdjęcie z rodzinką, z wielkim człowiekiem Big Ramim. Tak jak mówię, jego się nie da nie lubić, każdy, kto zamienił z nim słowo, każdy, z kim miałem przyjemność porozmawiać właśnie na temat Big Ramiego, mówił to samo, że Big Ramy po prostu na żywo jest bardzo, bardzo sympatycznym człowiekiem. No ale dzisiaj nie o nim. Sylwetka Huntera i już były rozmowy na kanale Ufuada, gdzie Jego obecny trener, bo przed ostatnimi zawodami, właśnie przed Mister Olimpią, Hunter zmienił trenera, wcześniej współpracował z Brianem i zmienił go na właśnie Ben Chowa i Ben Chow razem z żoną Huntera współpracują nad nową wersją, próbują tworzyć nową wersję. Oczywiście Hunter jest główną osobą, która pracuje nad tym, ale jednak oni są karkiem tej głowy, tak to można nazwać. No i oczywiście jest ojciec, czyli Lee, który zawsze tam obok pomaga w pozowaniu. Bo wiele osób właśnie pytało, czy Lee będzie pomagał Hunterowi w przygotowaniach i Lee pomaga tylko i wyłącznie w pozowaniu. No i tutaj mamy pierwsze zdjęcie. To jest 10-11 tygodni przed. I muszę szczerze powiedzieć, że dawno nie widziałem zawodnika, który aż tak bardzo poprawiłby sylwetkę w każdym aspekcie, którym mu zarzucano, że jej nie poprawił. Jeszcze wracając do Olimpii 2021, to wprost powiedział Squad by Chow, czyli Ben Chow, że forma Huntera nie była fenomenalna, nie była w 100% dopracowana, a to jak teraz, i zaraz wam pokażę porównanie sprzed roku, chyba sprzed 13 dni z obecnym okresem, to jest niebo a ziemia. Także tak jak mówię, ta poza, szczególnie w tej wersji, jest bardzo mądrze zrobiona. Jako że wiemy, że Hunter ma lekkie naderwanie lewej strony klatki piersiowej, to jak widzicie, dał tutaj tą lewą stronę troszeczkę niżej, prawą wyżej, przez co tak naprawdę gdyby ktoś nie był świadom tego, że właśnie Hunter miał te problemy, to nie powiedziałby raczej, że Hunter miał tutaj zerwaną klatkę czy coś takiego, bo nie widać tego. Hunter miał problemy z plecami. Tutaj najszersze bardzo mocno są poprawione, ramiona są olbrzymie, klatka piersiowa jest duża. I to, co się rzuca oczywiście w oczy, to są nogi, które Hunter trenuje bardzo, bardzo sporadycznie obecnie, jako że to jest partia, która po prostu mu mówili osoby mówiły, które z nim przebywają, jego trener i tak dalej, że to jest partia, która mu po prostu rośnie dosłownie <laughs> od wszystkiego. Hunter jest też zwolennikiem treningu na bardzo małej objętości. On naprawdę potrafi zrobić czasami jedną, góra dwie serie na ćwiczenie i to wystarczy, jeżeli czuje się, ale to też wymaga doświadczenia i naprawdę mądrego podejścia do siebie, kiedy możesz ocenić, że to wystarczy i większość z nas nie byłaby w stanie tego zrobić. Też plusem Huntera oczywiście jest tutaj bardzo wąska talia, którą możemy zobaczyć i olbrzymie łydki. To jest, no rzuca się to wszystko w oczy. I tak jak mówię, przejdźmy sobie do porównania tego, co chcieliśmy zobaczyć najbardziej, czyli czy Hunter poprawił plecy.
I Hunter wygląda zupełnie inaczej. <laughs> To wygląda, jakby no, stała zupełnie inna osoba. Z lewej jest 13 dni przed, tak jak mówiłem, tutaj z prawej jest 11 tygodni. 255 funtów z lewej, 281 funtów z prawej. Także różnica jest diametralna. W formie różnicy, no szczerze, tak jak patrzycie sami pewnie, to nawet z prawej wydaje się suchszy. Oczywiście tutaj jeszcze na pośladkach siedzi więcej niż z lewej, ale dwugłowe, no tutaj też światło jest inaczej, prawda? Dwugłowe uda tutaj nie są aż tak widoczne jak tu. Może to jest właśnie różnica światła, ale już przechodząc do pleców. Ziarnistość i ta tak zwana dojrzałość mięśniowa, o której często ludzie mówią, która naszła Hunterowi w tym roku, jest naprawdę imponująca i bardzo fajnie się to ogląda, jak Hunter się rozwija. Te łydki to w ogóle są jakieś z kosmosu. <laughs> Naprawdę wiele osób pewnie teraz siedzi i zazdrości mu tego, no bo z łydkami się po prostu często rodzisz, no ale można je poprawić oczywiście. Na kanale na przykład wrzucałem sposoby, także jakby ktoś chciał, to jest materiał na temat poprawy łydek. I jak patrzymy dosłownie na całą sylwetkę od góry, tył barków jest, całe barki są większe, czworoboczny cały jest większy. Najszersze są, o wiele grubsze ogólnie są te plecy. Do tego tutaj możemy zobaczyć więcej już detali, jeżeli chodzi o prostownik dół pleców, tricepsy. Tricepsy są o wiele większe, ramiona zostały na pewno poprawione. Tak jak mówię, na czwórki to on zbyt dużego nacisku robić nie musiał. Więc jak widzimy, Hunter zdecydowanie się poprawił. Nick Walker. I tutaj zaskakująca decyzja, chociaż nie wiem, czy była aż tak dziwiąca wiele osób, bo tak to mogę określić, że no nie dziwiła zbyt wiele osób, jako że Dom Super Sliced, czyli poprzedni trener, trener przejściowy, tak to można nazwać, bo wcześniej był z Jansenem, teraz znowu wrócił do Mata i nie jest aż tak doświadczony, wydaje mi się, we współpracy z tak zawodnikami takiego kalibru jak już Mister Olympia i to topka Mister Olympii, bo tutaj Nick Walker jest oczywiście top 5, ma chęci na dużo wyższe miejsce niż miejsce w pierwszej piątce. Także wydaje mi się, że to był główny powód i ogólnie Matt i Nick mieli bardzo taką braterską więź. Wcześniej nawet w zdjęciach, które wstawiał Nick, on nie wyglądał na takiego bardzo, bardzo zadowolonego, jeżeli chodzi o formę, co na pewno u Nicka tutaj widać, no to olbrzymia ilość masy mięśniowej Poprawione czwórki, bo to mu zarzucali, za chwilkę pokażę Wam jeszcze pozostałe zdjęcia i też podyskutujemy na temat, który jest kontrowersyjny, tak jak u Huntera wspomniałem o tej zerwanej klatce, która na pewno zawsze będzie rzucała się w oczy, to u Nicka też mamy jeden taki punkt, który za chwilkę do niego po prostu przejdziemy. Ale tak jak mówię, zmiana trenera to jest pierwszy punkt i czy ja uważam, że to jest dobra decyzja? Moim zdaniem tak. Jako że tak jak mówię, więź z Mattem, przyjacielska ogólnie więź z Mattem, do tego to, jakie doświadczenie Matt ma z zawodnikami o wiele większymi i Matt zna bardzo dobrze ciało Nicka. Tak jak tutaj widzimy, te czworogłowe są bardzo mocno poprawione. Starałem się tych zdjęć zrobić, znaleźć jak najwięcej, żebyście mieli dokładne porównanie i żebyście widzieli, czyli te czwórki są na pewno poprawione. To mu zarzucali, że po prostu ta góra tak eksplodowała, że czwórki troszeczkę wymagały poprawy, także jest dużo do przodu. Bokiem noga wygląda bardzo dobrze, to jest na 12 tygodni przed było zrobione zdjęcie, czy 11, coś ten okres 11-12 tygodni, widać bardzo ładnie wiszący dwugłowy, pośladkowy już powoli się separuje, czwórka jest tutaj olbrzymia, także wygląda to naprawdę bardzo dobrze. I to, co Nickowi zarzucali najbardziej, czyli no jego talia, prawda? Także tutaj widzimy olbrzymią poprawę w talii, w środkowej sekcji, tak to w kontroli środkowej sekcji. On poza tym Nick bardzo poprawił swoje pozowanie, co już widzieliśmy rok temu, a teraz będzie na moje na pewno o wiele lepsze jeszcze do tej Olimpii, do której niebawem już dojdzie, tak? Także duża poprawa talii, tylko że tak jak wspomniałem, musimy wspomnieć o jednym punkcie, musimy o nim na pewno porozmawiać, czyli żyły. I czy ja uważam, że to jest jakieś piękno, czy to uważam, że to jest estetyka sportu? Oczywiście nie. Czy uważam, że powinien się tym zająć? Tak, ale dlaczego on się nimi nie zajmuje? Wydaje mi się, że osoba na tak dużym poziomie na pewno dostała feedback sędziów. Jeżeli sędziowie nie wspominali o tych żyłach, że one będą mu odejmowały punkty, a z tego, co on się wypowiadał, był u lekarza i tak dalej, i nie są one, to są jego słowa, żeby nie było tutaj, że ja tak uważam, bądź żebyście nie wkładali <laughs> czegoś. Także to są słowa jego, on powiedział, że to jest u niego genetyczne, że jego rodzice mają to samo, że jego dziadek ma to samo. Także wydaje mi się, że sędziowie po prostu powiedzieli, że Nick w tych żyłach nie ma aż nic tak złego, żebyś musiał się nimi aż tak bardzo martwić. Także to musi być taka decyzja z tego względu właśnie, że sędziowie powiedzieli. I teraz porównując Huntera i Nicka, myślę, że wszystko zostanie decyzja podjęta pod względem tego, w jakiej formie startowej wyjdą i pełności. Jako że obaj są, ogólnie w pełność też zalicza się do formy startowej, ale chodzi o docięcie. Sędziowie nie widzieli ich praktycznie przez rok, także mają w głowie obraz Huntera, który był niedocięty i Nicka, który był docięty mocno, ale troszeczkę brakowało mu pełności, był zmęczony. Także jeżeli oni poprawią te dwa właśnie punkty, to będzie bardzo, bardzo wyrównana walka, szczególnie że obaj poprawili swoje słabsze strony. Tak jak wspomniałem, u Huntera to były plecy, a u Nicka to była ta talia, tak głównie, no i czwórki. Więc uważam, że będzie to bardzo wyrównana walka. Czy obstawiam, że Nick może pokonać Huntera? Tak, ale Hunter też może pokonać Nicka. Nie jest powiedziane zero-jedynkowo, szczególnie, że jeżeli widzimy tutaj 280 funtów i to jest bardzo duża waga. Nick podobno waży już tyle samo, tyle że no, wzrostowo są podobni, więc rozmiarem również nie powinni tak bardzo się różnić. To jest moja opinia, że może być bardzo blisko, może się nic nie zmienić, a może się bardzo dużo zmienić w zależności głównie od Huntera formy. Jeżeli Hunter wyjdzie docięty w 100% tak jak powinien, to będzie ciężko pokonać go Nickowi, z tego względu, że sędziowie, tak jak mówię, pamiętają Huntera, któremu na pewno powiedzieli, co ma poprawić, i jeżeli to poprawi, to zapunktuje w ich oczach. Więc będzie bardzo wyrównana walka. To jest takie pierwsze porównanie zawodników, które robię jako, którzy nie wychodzą tak szybko, ale już możemy sobie fajnie podyskutować na ten temat, więc dajcie znać w komentarzu, kogo uważacie za zwycięzcę w tym roku, tego pojedynku oczywiście, nie całych zawodów Mister Olympia, chyba że sądzicie, że któryś z nich wygra Mister Olympia. Zapraszam Was też na moje social media pozostałe, czyli DEJWIK Instagram, Dejwik92 TikTok, no i oczywiście zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się już i słyszymy się już niebawem.